Okej, więc witam wszystkich bardzo serdecznie, tylko tak szybko się witam i dynamicznie, ponieważ jestem właśnie na walce jeden na jeden i szukam jakiegoś przeciwnika, tylko najpierw muszę się trochę lepiej uzbroić. Dobra, jest tu gdzie zawsze, biorę, biorę. Dobra, pierwszy gagatek chyba jest chętny na solo. Chyba jednak woli uciekać. Dobra, polecę sobie tą kulkę, ona jest dobra na popychaczy, którzy mają te miecze. Dobra, przez dobry rok w to nie gram, ale kiedyś byłem mega prosem, więc zobaczymy, czy moje umiejętności dalej są takie dobre i dobra, udało się. Coś pusto na tej arenie, nigdy tak pusto nie jest, ani cicho. Dobra, prawie go zabiłem, nie? O, o, jest, udało się, udało się, dobra, mamy to, mamy to. Dobra, prawie spadłem. Yy, dobra. O, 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 nie, szybko, kula, kula. O, no i właśnie, i po to jest ta kula, ona się naprawdę przydaje na takie osoby. Mimo wszystko, na całe szczęście, mimo że popy spychają, to i tak aż tak dużo H P nie zabierają. Oj, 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 dobra. Dobra, tu jest jakiś kolega, czy on mnie zaatakuje? Chyba nie. No dobra, to free killek. Dobra, one v one i... Dawaj, dawaj, no chodź, no chodź. Yes! Easy, easy. Oh my god, nie, przez taki głupi sposób umarłem. Po co ja tam chciałem wskoczyć? Mogłem po prostu zawalczyć i tyle. Dobra, lecę po ten ognisty mieczyk. O, błagam, nie. Nie, no wiedziałem, jak na złość, kurde, gdzieś musiał pojawić, a... Dobra, udało się. Easy, to było łatwe, nie? Nie, no ja to po prostu nie wierzę. Dobra, przynajmniej jesteśmy obok O P mieczyka. Dobra, lecimy. O, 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 dobra, dobra, dobra. Y, co? Jak?
All my fellas. All my fellas. All, all my fellas. All my fellas.
Dobra. Uff, dobra, easy, easy, to było łatwe. Dobra. Nie no, walony mi od tyłu wziął. Dobra, to samo miejsce, ponownie na balanka. Uwaga, jeden na jeden na jeden i... Jest, dobra. <laughs> Tylko ja przeżyłem z tej trójki. Zostawię to bez komentarza. Wiecie co, ja mam pomysł, co zrobimy? Co zrobimy? Po co ja mam po prostu iść normalnie na arenę? No i o to mi chodziło, po co mam kurde normalnie wskakiwać, jak mogę polecieć od góry i kogoś wziąć. O, o, o! No i free winek kolejny. Dobra, kolejny mnie atakuje, kolejna osoba mnie atakuje, dobra, dobra, dobra. O, dwóch na jednego. Dobra, jest, dobra, kolejna osoba. No i dobra, jest. No już kurde, czwarta osoba, nieźle mi idzie. Dobra, tam jest kolejny bogacz, dobra, dobra, on bez mieczyka leci. Jest, dobra, kolejna osoba. O, tą osobę chyba już pokonałem, ale... O, no cóż, kiedyś musiał być ten moment, gdzie przegram. Dobra, polecimy teleportem, tepniemy się na środek areny, dobra, <laughs> nie, nie wierzę w to, nie. Jo, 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 nie, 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 dobra, dobra, mieczyk, kurde, co ja robię? Nie, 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 dobra, dobra, idziemy, idziemy za nim, idziemy za nim, gonimy go, chodź tu, chodź tu. O, ale się wdygałem, o, o, dobra, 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 udało się, udało się, easy, easy. No dobra, co mi się stało? Ej, <laughs> ej, bo chyba gra mi się ścięła. Ej, serio, nic mi nie działa, no. No bo duszę, wszystko nic mi nie działa. No cóż, to chyba idealny moment, aby zakończyć ten odcinek, więc bardzo serdecznie dziękuję wam wszystkim za oglądanie i mam jeszcze do was jedno pytanie. Dobra, może już bez ekranu, więc chciałem was zapytać, czy chcielibyście, abym zaczął robić recenzję różnych seriali i filmów. Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu. Ja te komentarze przeczytam, o ile ktoś napisze. No i zobaczymy, nie? Jak coś, to będę coś komentować, więc widzimy się już niedługo, może jutro. Więc do zobaczenia i siema!